Zaczęło się zbieranie funduszy na wybory. W reklamie sklepu dla najbiedniejszych Biedronki wzięli udział prezes Kaczyński i premier Tusk. Przy okazji powstało nowe hasło reklamowe Biedronki: tu nie spotkasz prezesa. Sieć nie ujawniła wysokości honorariów. Tak słuchajcie, zakupy Kaczyńskiego wywołały w kraju większe emocje niż kiedyś zakup myśliwców F szesnaście. Dla prezesa PiS to, to, to było też duże przeżycie, pierwsze zakupy od wielu lat, troszkę niepewnie się tam czuł. Podobno bez płacenia chciał wyjść, może myślał, że nie musi płacić, bo ma immunitet poselski. Przecież mandatów posłowie dzięki immunitetowi nie płacą. No myślał, że tak w sklepie jest. No i przy okazji tych wielkich zakupów powstał nowy porównawczy indeks ekonomiczny, koszyk prezesa. Według zawartości koszyka będzie się oceniać poziom cen podstawowych produktów w poszczególnych sklepach. Na przykład u nas cena koszyka prezesa najniższa. No bo Kaczyński celowo wybrał, no powiedzmy delikatnie, nie najtańszy sklep, żeby uzyskać lepszy efekt reklamowy Biedronki. Szkoda, że prezes nie wszedł jeszcze w fajki i piwo, to koszyk byłby pełniejszy. No i teraz przed sklepem, gdzie Kaczyński kupował, właściciel wywiesi plakat wyborczy prezesa PiSu z hasłem „Tego pana nie obsługujemy”. No ale słuchajcie, śmichy, chichy z prezesa, ale faktem jest, że ceny za Tuska poszybowały. No ale są też ceny, słuchajcie, znalazłem, które spadają. Spadają ceny nowych aut. I to już zaraz po zakupieniu. A więc idzie ku dobremu.